Najwyższe odznaczenie papieskie dla osób świeckich za zasługi dla Kościoła i diecezji opolskiej otrzymały trzy osoby. Wśród nich Jan Dolny, który od pół wieku służy jako organista w głuchołaskim kościele.
Papież Franciszek na prośbę biskupa opolskiego odznaczył trzy osoby zasłużone dla Kościoła i diecezji opolskiej. Są nimi Czesław Śnigórski, wieloletni pracownik wydawnictwa i drukarni Świętego Krzyża w Opolu, Hans Stein, współpracownik duszpasterstwa mniejszości niemieckiej oraz Jan Dolny, organista i dyrygent chóru z parafii Świętego Wawrzyńca w Głuchołazach. Papieski medal Pro Ecclesia et Pontifice to najwyższe odznaczenie, jakie mogą otrzymać osoby świeckie.
Zostało ustanowione w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym przez papieża Leona trzynastego właśnie z myślą o osobach świeckich, które są w sposób taki szczególny zaangażowane w życie Kościoła. Pełnią również jakąś taką no, formę ewangelizacyjną.
Jan Dolny zawodowo akompaniuje w parafii Świętego Wawrzyńca w Głuchołazach od pięćdziesięciu lat. Miłość do muzyki zaczęła się już w dzieciństwie i przerodziła się w pasję na całe życie.
Kieruje umysł ludzki i serce do Pana Boga. I to jest chyba cała tajemnica tego, że ludzie znajdują w muzyce kościelnej Pana Boga przede wszystkim, tak, i estetyczne względy.
Wybitny muzyk, instrumentalista, ale też kantor śpiewający bas-barytonem. Swoim talentem towarzyszy innym w modlitwie, w czasie liturgii i nabożeństw. Dba o własny rozwój, także ten duchowy.
To, co mnie ujęło w jego postawie, to świadectwo wiary, dlatego że pan Jan codziennie, będąc na mszy świętej, przystępuje do Komunii Świętej. Tak więc to nie jest tylko taka funkcja muzyka kościelnego, ale człowieka wiary, świadectwo wiary.
Pan Jan angażuje się w parafii, ale też na rzecz całej głuchołaskiej społeczności. Założył i kilkanaście lat prowadził chór Capricolium, do którego z sentymentem wracają dawni chórzyści przy okazji świąt i odwiedzin rodzin. Sam również lubi śpiewać. Jego ulubiona kolenda to Bóg się rodzi. Chętnie sięga po klasykę.
Mam takie okresy, kiedy słucham tylko Oratorium Christus Liszta, a mam też takie okresy, że słucham Mozarta mszy koronacyjnej, którą też wykonywałem jako solista z naszym chórem.
Papieski medal Pro Ecclesia et Pontifice jest zwieńczeniem wszystkich życiowych marzeń pana Jana. Hanna Honisz, Kurier Opolski.